Dzień dobry kochani, witam serdecznie zodiakalne barany. Dla Was będzie czytanie na listopad roku dwa tysiące dwudziestego. Wcześniejsze horoskopy, które się pojawiły, to są horoskopy dla Strzelca, Byka, Koziorożca, Bliźniąt i zodiakalnej Wagi. Następne są w przygotowaniu oczywiście, także zachęcam do śledzenia kanału. Jeżeli będzie Wam się podobał film, bardzo proszę pozostawcie łapkę w górę, zostawiajcie kochani komentarze, dlatego że na podstawie Waszych komentarzy jest ustalana kolejność na następne miesiące. Czyli tam, gdzie jest najwięcej komentarzy, te znaki są po prostu realizowane w pierwszej kolejności. Jeżeli ktoś by sobie życzył horoskop indywidualny, miesięczny bądź roczny, czy jakikolwiek inny, teraz Wam się właśnie powinny wyświetlić informacje na ekranie, gdzie takie horoskopy możecie zamawiać. Ja natomiast przechodzę już do czytania dla zodiakalnego barana. I zaczniemy sobie, kochani, od spraw zawodowych i finansowych. Zodiakalny baran, sprawy zawodowe i finansowe, listopad roku dwa tysiące dwudziestego. Listopad roku dwa tysiące dwudziestego, praca, finanse, zodiakalny baran. Co tutaj u Was nam się pokaże? Wojownicza kobieta, oby nie szefowa, bo jak szefowa, to ho, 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 weźmie Was po prostu w obroty. Może tak być, bo pokazuje się przy niej rycerz denarów. Yy, więc jeżeli szefowa, to szefowa będzie od Was bardzo dużo wymagała. W pewien sposób ona będzie chciała, żebyście poszerzyli swoje horyzonty, bo rycerz denarów to ma jakiś tam taki swój, wiecie, schemacik postępowania. Cały czas robi jedno i to samo. On się owszem posuwa do przodu, ale takimi, powiedziałabym, ślimaczymi krokami. <laughs> Natomiast tutaj przy karcie świata to albo szefowa Was wysyła gdzieś w świat, dosłownie w delegację, albo Was po prostu wypycha ku jakimś większym aspiracjom, żebyście robili coś więcej, daje Wam nowe obowiązki, żebyście się mogli rozwijać. Ja myślę, że jest to ogólnie w pozytywie, bo to właściwie będzie miało pozytywny wpływ na Was. Będziecie mogli faktycznie przyswoić więcej, robić więcej. No jeżeli ktoś jest taki, że po prostu lubi sobie robić swoją pracę i nawet taką nudną pracę wykonywać, ale nie chce gdzieś tam wyżej, nie ma takich aspiracji, żeby się wznosić, no to to może być dla niego jakiś taki rodzaj wyzwania, jakiejś kary nawet, powiedziałabym. Natomiast te osoby, które się chcą rozwijać, będą miały szansę rozwoju. Królowa Buław może oznaczać Waszą własną energetykę, tym bardziej, że to jest trygon ognia. Wy też jesteście znakiem ognistym, więc widzę tutaj również taki zapał do pracy z Waszej strony, że to Wy będziecie sobie wymyślać nowe wyzwania, będziecie sobie tutaj otwierać przed sobą nowe horyzonty, pracować bardzo, bardzo wytrwale, rzetelnie. Będziecie mieć dużą siłę przebicia, będziecie bardzo, bardzo aktywni. Też mogą być wzmożone kontakty ze światem, na przykład z klientem po prostu przez internet, Gdzieś tam również wyjazdy, delegacje, różnego rodzaju takie rzeczy, które Was po prostu ruszą z pewnego miejsca. I tutaj naprawdę będzie się działo na gruncie zawodowym. Też Wy będziecie w pewien sposób kreowali dla siebie nowe możliwości. Jest to powolny przyrost gotówki. Zarabiacie, powiedzmy, może nie jakieś zawrotne kwoty, ale stały dopływ jest. I też może być po prostu, jeżeli macie jakieś zobowiązania, taki regularny okres spłat tych zobowiązań. Także o to nie musicie się martwić, jest tutaj bezpiecznie. Natomiast teraz patrząc sobie na miłość, uczucia, relacje, rozdzielimy sobie to na osoby, które są w związkach, czyli zodiakalne barany, które są w parach najpierw. Zobaczmy, co u Was w miłości, w relacjach, w uczuciach. Zodiakalne barany, które mają partnera bądź partnerkę, co w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku między Wami. Co w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku między Wami. Ktoś tak jakby miał wybuch namiętności, natomiast druga strona, ja tu jestem zajęta, ja się realizuję, ja robię karierę, ja w tym momencie się skupiam na sobie, więc sorry, nie trafiłeś <laughs> z tematem. No i ktoś tutaj jest tym faktem rozczarowany. Widzę to dosłownie, no jako układ kobieta-mężczyzna. Mężczyzna rozczarowany, że nie mógł tutaj swojego potencjału z asa buław, <laughs> jeśli wiecie, co mam na myśli, uskutecznić. Natomiast kobieta gdzieś tam w ogóle w innych rejonach, taka wzniosła, uduchowiona, albo rozwijająca swoją karierę i tu w ogóle jakby niezainteresowana interakcją. Dzisiaj nie, dzisiaj mnie boli głowa, dzisiaj to ja mam dużo pracy, dzisiaj to muszę oddać rozprawę, dzisiaj to coś tam, dzisiaj wolę pomedytować. No i tutaj uważajcie, kochani, bo z tej frustracji w czwórce kielichów, żeby się tutaj nie zrodził jakiś rodzaj trójkąta. Także myślę, że dla niektórych pań jest tutaj wskazanie, żeby bardziej zadbać o te relacje, o związek, dawać z siebie więcej właśnie w takim życiu związkowym, nie tylko w życiu zawodowym i nie tylko we, w swoim własnym rozwoju jakby. Zobaczmy, co dla singli spod znaku zodiakalnego barana. Single spod znaku barana. Zodiakalny baran, single, co dla Was? Single spod znaku zodiakalnego barana, listopad dwa tysiące dwudziestego roku, co dla singli spod znaku barana, co dla singli spod znaku barana. Nowe znajomości, nowe uczucia, tak to tutaj wygląda, jakbyście wyszli skądś, z jakiegoś domu, z jakichś swoich własnych zasad, ku ludziom, ku jakiemuś nowemu zakochaniu. Jest tutaj właśnie e, możliwość spotkania się z kimś, nawiązania jakiejś znajomości, jakiejś randki. No wiadomo, to są początki i w Trójce Buław, i w Asie Kielichów to są takie począteczki, kiedy mamy możliwość kogoś zapoznać. I słuchajcie, bo jest siódemka buław, żebyście za szybko nie rezygnowali z tej znajomości, nawet jeżeli tam są jakieś przeszkody na waszej drodze. Mieliście się spotkać na przykład pierwszy raz, a ktoś się spóźnił, nie dojechał, a tutaj były jakieś okoliczności przeszkadzające. Nie upatrujcie w tym od razu, wiecie, takiego znaku, że to nie jest dla ciebie, bo coś tutaj stoi na przeszkodzie. Nie, w tej siódemce buław czasami ludzie po prostu wam będą mówili, że coś ty to w ogóle nie jest ktoś dla ciebie, daj sobie spokój i tak dalej, i tak dalej, bo tutaj to są takie i ploteczki, i różne takie tym podobne rzeczy. Dajcie szansę, dajcie szansę, bo tu się coś nowego kreuje, żeby nie było tak, że wy po prostu już będziecie się przed tym broni, bronić jeszcze zanim w ogóle zobaczyliście, co to jest, zanim zakosztowaliście. Nie przyjmujcie od razu takiej postawy obronnej, tylko postarajcie się w sposób bardziej otwarty do tego podejść. No najwyżej po prostu nic z tego nie będzie, ale to zawsze takie ryzyko jest wkalkulowane w każdą relację. Warto dać sobie szansę na poznanie człowieka, po prostu. Zobaczmy ogólną poradę dla baranów na listopad dwa tysiące dwudziestego roku. Ogólna porada dla zodiakalnych baranów na listopad roku. <laughs> Jakaś e, chyba waga też miała taką, taką kartę, jakiś znak miał właśnie ostatnio też, jak robiłam taką kartę, jako radę właśnie chyba. Słuchajcie, no to jest kwestia, żeby popracować nad swoim uziemieniem, to pierwsza sprawa, czyli zajmujemy się tym, co w tym momencie na ten czas jest dla nas praktyczne, co wynika z naszych obowiązków, nie bujamy w obłokach, tylko po prostu takie przyziemne bardziej podejście do pewnych rzeczy musicie mieć w listopadzie, takie bardziej logiczne, opierając się na faktach, wykonywać też rzetelnie swoje obowiązki, zadbać o jakiś swój rodzaj niezależności, pokazać, na co was stać po prostu. I tu chodzi o działania stricte w materii. Tu chodzi o działania stricte w materii, czyli takie właśnie, pomimo tego, że ta kobieta ma otwartą czakrę trzeciego oka, więc na jakiś rodzaj uduchowienia tutaj by to wskazywało, to jednak pamiętajmy cały czas o tym naszym zapleczu, o tym, że trzeba też zadbać o silne uziemienie. To taka przynajmniej rada dla Was i może więcej troszeczkę przebywać na łonie natury. Dziękuję serdecznie zodiakalnym baranom, pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.